Pić tutaj wody, soki, są tutaj namioty żółto-czerwone, są tam także placki, e, przepyszne placki. Co ciekawe, co ciekawe, placki te dzisiaj nie tuczą, nie tuczą, więc nie ma żadnych ograniczeń. E, Nie pójdzie to w boczki, tylko ewentualnie w bicepsik, jeśli panowie tam zjedzą za dużo. E, Co jeszcze, co jeszcze? Ja tutaj się rozglądam, rozglądam.
To zdradzę wam tajniki dobrej akustyki. Tu jest najlepsza akustyka, więc podejdźmy z lewej, z prawej. Podchodźmy, podchodźmy, podchodźmy. Jeśli się teraz zastanawiacie, podejść, nie podejść, już mam ochotę, no to to jest znak, żeby podejść, żeby podejść. O, dzień
Nisia mówiła, że jest najedzona i spytała, co myśmy jadli.
So, so quickly I say I want to have free soul and see nation liberty, great respect to the nature, a perfect harmony. I give you true message, you have love you with me. All of Jaja people listen up, listen. You must fight every day, fight every day, every day and every night. You must be every man. Hey, look at my son. Sick kids every morning because go to the kindergarten like back if you see.
Obok nas, po prawej stronie, po lewej stronie w sumie, znajduje się wesołe miasteczko, zjeżdżalnia, trampolina, basenik, można się, prawda, troszkę ochłodzić. Zapraszamy tutaj także wata cukrowa, popcorn, a więc szereg.
Wdzięczna, zapamiętaj, na pewno przetrwa, kiedy nie będzie nas, jestem ci wdzięczna.
Jedną noc, a znów będziesz tam. Gdy tylko wiatr da ci znak, firankami już lecisz w dal, już te skrzydła niosą prosto do gwiazd. Powolny ptak, na głowę znów człowieka. Ja chciałam, bo ja tak mówiłam żartem, dobry żart jest tylko fart, a ty oczy masz uparte, ty budujesz domek kart. Raz palnęłam coś w rozmowie, ty się zerwał i w tył wzrok. Pomyślałeś, widać sobie czas, zmienił wreszcie port. Ty tak nie znasz się na żartach, że mnie czasem bierze złość. Ja ci mówię, idź do czarta, mam po uszy ciebie dość. Ja ci mówię.
Gra pięknie i kocha mnie tak. Śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko. Za sceny ktoś mruga i daje mi znak. Nikt nie widzi moich łez, spróbuj znowu oddech weź, a ja wiem, że i tak będzie źle.
Lecimy o zakupy.
Tak, każdy na pewno coś zyska.
Dokładnie, stracić nic nie można.
Nie ma przegranych. Dokładnie. A teraz
I kocha mnie tak, śpiewam i tańczę, jak dobrze i lekko. Za sceny ktoś mruga, wiem, o tym jest. Za sceny ktoś mruga i daje mi znak. A skrzypek gra pięknie. Błogosławię Cię, gdy słońca blask oświeca mnie, to co dajesz mi najlepsze jest. Błogosławię Cię. Błogosławię Cię, kiedy drogę moją znaczy cień, chociaż cierpię, pragnę chwalić Cię. Błogosławię Cię. Za Twą łaskę, którą wzywasz, chwalę Cię. Choćby ciemność mnie
Do widzenia! Proszę tu nie kręcić, kurde! Zaraz powie... Serio! Weź to wyłącz!
Studio nagrań dziwny świat, jak na złość mikrofon wpadł. Ważny tekst zapodział mi się gdzieś.
Ej, serio, wyłącz to, proszę cię!
Awantura sądny dzień, lepiej się usunąć gdzieś.
To nowy czas, czas, żeby w końcu się ogarnął. Nowe spojrzenie mam na życie z tarczą i na tarczy. Najwyższy czas, ja powiedzieć chcę wam, jak dużo dla mnie znaczy, żeby słowem zacząć walczyć. Z majkiem w dłoni czuję się o wiele lepiej teraz.
Oczy zamykam, uciekam, na wielkiej scenie jestem ta, która. Błogosławię Cię, gdy słońca blask oświeca mnie, to co dajesz mi najlepsze jest. Błogosławię Cię. Błogosławię Cię, kiedy drogę moją znaczy cień, chociaż cierpię, pragnę chwalić Cię. Błogosławię Cię.